Cześć, słuchajcie, dzisiaj mam dla Was wyjątkowy film, bo typowo kosmetyczny i zajmiemy się tematem Black Friday. Chcę Wam tutaj polecić kilka fajnych kosmetyków, które możecie złapać za dużo niższą cenę. A rzecz dotyczy, słuchajcie, drogerii Pigment. Już niedługo w drogerii Pigment em, zaczyna się Black Friday e, i ta akcja trwa od dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego listopada włącznie. I uwaga, mamy tutaj aż dwadzieścia trzy procent rabatu, z wyłączeniem tylko jednej marki The Ordinary, ale też wszystkie informacje odnośnie zasad działania Black Friday w drogerii Pigment będziecie miały na dole w opisie. Natomiast osoby, które zrobiły zakupy w drogerii Pigment za minimum sto złotych od pierwszego do piętnastego listopada, mają kod rabatowy dwadzieścia osiem procent i ten kod rabatowy został Wam wysłany na skrzynkę mailową, więc koniecznie sprawdźcie swoją skrzynkę, czy właśnie macie tam kod rabatowy, który uprawnia Was do dwudziestoośmioprocentowej zniżki. Przejdźmy teraz do moich poleceń, do kosmetyków, które bardzo dobrze się u mnie sprawdzają. Niektóre z tych kosmetyków testuję już od wielu, wielu miesięcy i właściwie polecam Wam je na bieżąco w moich filmach, ale dzisiaj sobie to wszystko tak skumulujemy. No i nie mogłoby się obejść tutaj bez marki, słuchajcie, Resibo, więc teraz jest dobra okazja na to, żeby złapać właśnie te balsamy brązująco rozświetlające dużo, dużo taniej. I tutaj, słuchajcie, mamy balsam taki ciemniejszy, który polecałabym osobom, które mają ciemniejszą karnację. I to jest Superstar, a tutaj mam wersję jaśniejszą Mastertouch i akurat tej wersji jaśniejszej używam teraz, szczególnie właśnie na dekolt. Natomiast latem, kiedy było bardzo gorąco, kiedy odsłaniałyśmy nogi, no to bardzo dużo zużywałam właściwie tego produktu na nogi, żeby podkreślić opaleniznę, żeby te nogi opalić, ale też żeby je przepięknie wygładzić. Właściwie te balsamy dają właśnie efekt opalenia, rozświetlenia, nawilżenia, a także optycznie wygładzają skórę, więc to jest coś naprawdę fenomen-, fenomenalnego. To wygląda tak, jakbyśmy nałożyły na siebie rajstopy. I mówię o tym, dlatego że te balsamy są naprawdę świetne i jak przyjdzie wiosna, to na pewno chętnie po nie sięgniecie. A teraz jest naprawdę super okazja po to, żeby kupić je po prostu taniej, ale gwarantuję Wam, że też będziecie je, e, ich używały. Szczególnie na przykład jeśli zakładacie swetry na jedno ramię albo zakładacie bluzki, swetry z głębokim dekoltem, tak jak ja mam dzisiaj, mam akurat marynarkę, żakiet. No to właśnie w tym momencie na dekolcie mam nałożony ten balsam jaśniejszy celem wygładzenia skóry i jej rozświetlenia i też trochę opalenia, jakby nie patrzeć. Więc słuchajcie, bardzo ładnie to wygląda na ramieniu. Na pewno skorzystacie z tych balsamów w czasie świąt, ale też Sylwestra. Jeśli Sylwestra spędzacie w domu, no to wiadomo, każda kobieta chce wyglądać dobrze, niezależnie gdzie się znajdujemy, czy na jakiejś imprezie, domówce, czy po prostu w domu, w swoim, w swoich własnych czterech kątach. Polecam bardzo te balsamy, będziecie zachwycone. Jest tutaj delikatny zapach. Jeśli chodzi o brudzenie ubrań, no to tak, one niestety brudzą, więc trzeba mieć to na uwadze, ale to, jaki efekt dają na skórze, jest obłędny. Mnie ten efekt bardzo się podoba i za każdym razem właściwie kiedy używam tych produktów, to bardzo Wam je polecam. Są świetne, są bardzo wysokiej jakości i bardzo Wam je polecam. Kolejna rzecz to jest, słuchajcie, tonik Resibo, taki samoopalający. Właściwie to jest tonik, który możecie użyć właśnie tuż po demakijażu, oczyszczaniu twarzy bądź rano przed nałożeniem makijażu. Ja ten tonik najczęściej używam właśnie rano do podtrzymania mojej opalenizny. Sam tonik faktycznie opala trochę skórę, ale w sposób bardzo delikatny. Jeśli chodzi o, o mnie i o moją skórę twarzy, no to nie zauważyłam, żeby robił w, jakiś, w jakikolwiek sposób plamy. Bardzo fajnie się rozprowadza. Jest to tonik bardzo rzadki, natomiast jest nieco gęstszy niż konsystencja wody, więc nie przepływa tak łatwo między palcami i wygodnie, komfortowo można go zaaplikować na twarz, bardzo dokładnie go rozprowadzić. Pamiętajcie o tym, żeby nakładać go również na szyję i na uszy i miejsce za uszami, tak żeby ten efekt był ładny i równomierny. Na mojej skórze nie robi plam, pięknie się rozprowadza, daje delikatny efekt, to nie jest nic mocnego. Jeśli chodzi o zapach, jest delikatnie wyczuwalny, szczególnie jeśli nałożycie ten tonik na twarz i później nie aplikujecie makijażu, to w ciągu dnia możecie poczuć delikatny zapach, ale to nie jest nic takiego strasznego i nic takiego odpychającego jak w przypadku konkretnych samoopalaczy w piance, bo one są dosyć mocne, jeśli chodzi o zapach, dosyć intensywne. To jest bardzo delikatne. Jeśli macie wrażliwy nos, to prawdopodobnie poczujecie, a jeśli tak niekoniecznie, to czasami może zdarzyć się tak, że nawet nie poczujecie tego zapachu. Natomiast rano jak nakładam tonik, a później bezpośrednio przechodzę do aplikacji kremu i później makijażu, to właściwie tego zapachu nie czuję w ogóle. A później jak zmywam makijaż, to wieczorem pojawia się bardzo fajnie, delikatnie opalona skóra. Więc bardzo Wam polecam, tonik jest fantastyczny, to jest w ogóle genialny pomysł dla podtrzymania opalenizny. Świetnie się też sprawdza, słuchajcie, przy cerze takiej naczynkowej, bo cera naczynkowa bardzo często jest, ma nierówny koloryt, tak? Ta skóra gdzieś łatwo się czerwieni, są te naczynka, a przy delikatnie opalonej skórze, przy tym toniku koloryt skóry bardzo ładnie się wyrównuje i wygląda to naprawdę przepięknie, szczególnie kiedy wstajecie właśnie rano. Skóra jest delikatnie muśnięta słońcem i wygląda to bardzo atrakcyjnie. Tutaj, słuchajcie, mam tonik marki Mohani, czarny bez. I to jest genialny tonik, który nie podrażnia mojej skóry, który w żaden sposób nie uczula i też nie podrażnia moich oczu.
Ja mam skórę bardzo wrażliwą i bardzo często jest tak, że jakieś hydrolaty czy toniki mogą uczulić moją skórę i wywołuje to stan zapalny. Natomiast nie ma czegoś takiego w przypadku hydrolatu z Mohani. Przy okazji jest to przepiękny zapach, który otula naszą skórę. Tonik ten przede wszystkim świetnie sprawdzi się dla cery dojrzałej i suchej. Przede wszystkim dlatego, że ma działanie przeciwstarzeniowe ze względu na dużą zawartość antyoksydantów, ale też świetnie będzie się sprawdzał przy cerze takiej mieszanej i problematycznej ze względu na to, że ma też tutaj dużo takich składników antyseptycznych. Kolejna rzecz to jest, słuchajcie, krem, który już zużywam, marki Nature Queen, regenerujący krem do twarzy. To jest krem z pompką, więc tutaj od razu mówię, używanie tego jest bardzo higieniczne. Macie tutaj dużą zawartość olejków eterycznych, pomarańczowy, z drzewa różanego, cedrowy, grejpfrutowy, rozmarynowy, paczulowy, lawendowy, geraniowy, więc będzie świetnie działał antyzapalnie i przeciwbakteryjnie, więc świetnie na pewno sprawdzi się przy cerze takiej mieszanej i też problematycznej z trądzikiem i wypryskami na twarzy. Ma też działanie delikatnie rozjaśniające. Przede wszystkim, słuchajcie, ten krem jest bardzo bogaty, odżyw-, odżywczy i mocno nawilżający. I właściwie w tym sezonie grzewczym, kiedy jest e, sucho, powietrze jest suche w domu i bardzo takie gorące od grzejników, no to moja skóra e, czuje ulgę w momencie, kiedy użyję tego kremu i właściwie ja tego kremu używam za każdym razem, kiedy wykonuję swój makijaż. Po aplikacji tego kremu czuję, że moja skóra jest bardzo odżywiona, jest super nawilżona, taka zaspokojona, jeśli chodzi o nawodnienie, ale też staje się niezwykle taka mięciutka i jakby spulchniona. I dopiero po chwili, jak już ten krem wchłonie się ładnie w skórę, on właściwie też nie zostawia żadnego takiego tłustego filmu, nic klejącego, więc jest bardzo komfortowy na twarzy i przez to on świetnie nadaje się właśnie pod makijaż. Właściwie idealnie się nadaje na wieczór, żeby ukoić skórę po demakijażu, ale też przez to, że idealnie się wchłania, nadaje się również właśnie pod makijaż, więc bardzo Wam polecam, bo to jest jeden z lepiej nawilżających kremów, na długo nawilżających, jaki znam. Także bardzo Wam polecam ten z Nature Queen, regenerujący krem do twarzy, róża mosketa i szafran. I właśnie przez to, że tutaj mamy szafran i różę mosketa, to ten krem świetnie sprawdzi się dla cery wrażliwej i naczynkowej. I kolejną rzecz, którą chciałabym Wam tutaj gorąco polecić, to jest olej z opuncji figowej marki Nature Queen. I tutaj mam akurat mniejszą ilość, dziesięć mililitrów, ale ja wiem, że jest też dostępna większa pojemność. I słuchajcie, olej z opuncji figowej szczególnie jest polecany dla osób z cerą dojrzałą ze względu na dużą zawartość antyoksydantów. Ten olejek działa przeciwstarzeniowo, ale ma też działanie łagodzące, więc szczególnie polecam również osobom ze skórą wrażliwą.
i naczynkową. Ja mam właśnie skórę wrażliwą naczynkową i muszę Wam powiedzieć, że ten olejek jest genialny. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że to jest olejek, który jest, najbar- jest najgęstszy i najbardziej odżywczy, odżywczym olejkiem, jaki znam i jakie miałam okazję w ogóle testować. Jest bardzo gęsty, jest bardzo treściwy i wystarczy tak naprawdę niewiele kropel, żeby skórę nawilżyć, bardzo mocno odżywić. Właściwie ten olejek nakładam też pod, pod oczy. Właśnie przez to, że on ma działanie przeciwstarzeniowe, opóźnia te procesy starzenia, to warto nałożyć też odrobinę pod oczy i powiem Wam, że niejednokrotnie działa lepiej aniżeli jakikolwiek odżywczy i mocno nawilżający krem pod oczy, czy jakiś żel nawilżający pod oczy. Natomiast jeśli chodzi o wieczór, to na całą twarz, jak i pod oczy nakładam właśnie olejek i ten z opuncji figowej polecam szczególnie osobom z cerą dojrzałą, z pierwszymi oznakami starzenia i ze zmarszczkami. Kolejna rzecz to jest żel do demakijażu i oczyszczania skóry i to jest, słuchajcie, najdelikatniejszy żel, jaki miałam okazję używać w ostatnim czasie. Właściwie jest to delikatniejsza forma demakijażu niż przy użyciu też pianki, a jednocześnie jest to żel, który też bardzo dobrze i skutecznie domywa mój makijaż, bo znam żele, które są również bardzo delikatne, przy, jeśli chodzi o oczyszczanie skóry, które nie przesuszają, po których nie czuć uczucia ściągnięcia, ale właściwie ten żel bardzo dobrze domywa mój makijaż do tego stopnia, że nie muszę posiłkować się jakimiś innymi detergentami, piankami, żelami del- delikatnymi też, czy narzędziami, żeby domyć moją skórę. Ten bardzo dobrze sobie radzi. Jest to naprawdę bardzo miła i wręcz taka aksamitna formuła. I właściwie też ten żel jest polecany do skóry tłustej i problemowej, więc jeśli macie skórę trądzikową, to również może się u Was dobrze sprawdzić. Tutaj macie sto pięćdziesiąt mililitrów. Wystarczy niewielka ilość, bo ten żel też bardzo dobrze się pieni. Ja za każdym razem właściwie, kiedy robię swój demakijaż, używam gąbeczki konjac, więc ona też e, sama w sobie bardzo dobrze pieni produkty myjące, czy żele, czy pianki. I bardzo Wam polecam, bo jest to jeden z delikatniejszych produktów, jakie miałam okazję używać. Co prawda nie nawilża, ale nie mam po, po nim uczucia ściągnięcia, spierzchnięcia skóry i na pewno moja skóra też nie jest zaczerwieniona ani podrażniona. Jest to coś naprawdę bardzo delikatnego i niezwykle Wam polecam. I to jest marka ECOLAB. Głęboko oczyszczający żel do mycia twarzy, do skóry tłustej i problemowej. Tak właśnie się nazywa, więc warto się nim zainteresować. On właściwie jest bardzo tani, a z dodatkową zniżką będzie już naprawdę jak za grosze. I kolejna rzecz, którą Wam już polecałam Polecam właściwie co, co jakiś czas, regularnie. To jest maska drożdżowa do włosów. Maska, która nie ma w sobie silikonu, więc równie dobrze to, tę maseczkę możecie wykorzystać do mycia włosów, więc ze spokojem możecie nakładać na skalp. Na całą długość włosów, blisko nasady, ale też właściwie na skalp i nie musicie używać szamponu, wystarczy, że włosy umyjecie na przykład tą maseczką. Raz na jakiś czas warto, warto zrobić taki zabieg spa dla swoich włosów, dlatego że efekt jest piorunujący, jest fantastyczny i no, może Wam się to spodobać. Do tego stopnia, że będziecie często sięgały właśnie po tę maseczkę. Maska, która bardzo dobrze nawilża włosy i sprawia, że one są niezwykle sypkie, mięciutkie, delikatne i takie jędrne, a jednocześnie też jedwabiste pod palcami. Właściwie jak spłukujecie tę maseczkę, to już czujecie, że z tymi włosami jest dobrze, bo czujecie, że te włosy są śliskie, ale nie są obciążone, bo tak jak Wam wspomniałam właśnie wcześniej, ta maska nie ma w sobie silikonów. Jest też bardzo tania, bo kosztuje grosze, a z dodatkową zniżką będzie jeszcze taniej. Na pewno ją znacie i kojarzycie, bo wiem, że wiele osób właśnie już sięgnęło po tę maseczkę i jest zadowolona z efektu, także piszcie koniecznie właściwie, czy skusiłyście się już właściwie na te balsamy brązująco, rozświetlające, czy je macie i czy Wam się podobają i czy używałyście już któryś z tych kosmetyków, które Wam dzisiaj pokazałam. Także to są moje perełki, które używam przez ostatnie miesiące, które świetnie się u mnie sprawdzają i które kocham, ale o tym właściwie doskonale wiecie, bo co jakiś czas Wam te kosmetyki pokazuję właśnie we vlogach. Także mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał, że skorzystacie z moich propozycji, z moich poleceń. Pamiętajcie, że wszystkie informacje znajdziecie odnośnie Black Friday i kodu zniżkowego na dole w opisie. Wszystkie linki do tych produktów również na dole pod filmem. Ja już Wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia później. Do zobaczenia.